Dzień dobry, mili Państwo. Dzisiaj zajmiemy się sprawą, której jeszcze nikt, nikt się nie zajął. Dlaczego w szkołach panuje grypa? Tą, za, tą sprawą zajmę się ja. Biegniemy do jednej z szkół podstawowych, gdzie kiedyś uczyłem się ja. Biegniemy. Oto i jedna z szkół pod, podstawowych. Nie widać tu nic, ponieważ dzisiaj jest weekend, nikogo w szkole nie ma. Dzisiaj pozwolili nam chodzić samemu po tej szkole. A ty, dziewczę, co tu robi? Dziewczynko? Mam grypę. Ła, ona ma grypę! Uciekaj, kamerzysto! Muszę założyć maskę, żeby się nie zarazić. Ty też załóż. Masz. Załóż się. Okej, mili Państwo. Już. Kurczę, nie umiem tego założyć. Dobrze, dobrze. Mili Państwo, idziemy. Dziewczynko, jak zachorowałaś? Nie wiem, uczyłam się i uczyłam, a tu nagle taka grypa i wszyscy uciekli. Dzisiaj jest piątek i nikogo w szkole nie ma. Czyli, dziewczynko, to od ciebie grypa zaraziła całą szkołę i inne. Jak to zaraziła też inne szkoły? O nie! Kamerzysto, wszyscy, którzy chodzą do szkoły, bardzo was, bardzo was przepraszam. Dobrze, posuń się, bo ja tu nagrywam, no. E, idź, dziewczę. Oj, mamo, jak nie wyjdziesz, to już nigdy nie przyjdę na obiad. Och, czyli sprawa wyjaśniona. Te dziewczę z powodu swoją grypą zaraziło wszystkie szkoły, które są mi znane, oprócz w Chinach. Dobrze, zajmiemy się teraz inną sprawą. Ja się tylko przebiorę. Pozwólcie na chwilę. Ty się też przebierz. Au.
Au. No dobrze, idziemy do studia. Jak słyszeliście, ten jedyne dziewczę spowodowało grypę u wszystkich, wszystkich szkołach, które są znane Ameryce i Polsce i Francji, oprócz Chin, bo Chiny są wytrzymałe. Kolejny reportaż będzie za tydzień. Wtedy się dowiemy, jak, spo- jak w pięćdziesiątym ósmym spowodowała się apokalipsa. W następnych wydarzeniach. Szybko, musimy na niego zdążyć. Proszę pana. A to apokalipsa! Ratuj! A, a. A. W studiu jesteśmy bezpieczni. Apokalipsa znowu nadeszła.